trzy dwa zero, tutaj Wiktor. No i dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars. Oczywiście odbieramy nagródki. Tutaj jaka jest dzisiaj oferta? Eee, Epic! Epicka karta! Ale bym chciał. Ale bym chciał epika. Ale epika, że jest ten pika. Ha, ha, ha. Żart. Żart. Dobra. Bez już, nie ma już żartów. To, to, to jest poważna bitwa, dobra. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I oczywiście dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Bo teraz, uwaga, uwaga, teraz filmiki będą się pojawiały dosłownie, no prawie dosłownie, codziennie. Spoks. Ja nie chcę się bić. Ja jedyne czego chcę to pokój. I oczywiście troszkę pieniążków i pucharków. Dobra, ja się tu schowam. Bo jak wiecie, ja mam taktykę. Kamp, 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 kampuj się. Cały czas się chowaj, chowaj, chowaj. Aż w końcu zostanie tu dwa i później wyjdziesz, no i bijesz się, bijesz się i prawdopodobnie przegrasz. Ale możesz też wygrać. Chyba, chyba że wyjdziesz od razu po trzech, to wtedy oni się nawzajem zabiją jakoś. Zauważyłem, że też ta pierwsza chmura dymu nie bije. Dobra, mogę wyjść. Bum. Bum. Kolta widziałem. Wow! El Primo! Kurde, nie zauważyłem go. Colt wygrał. Kurde, nawet się nie spodziewałem. Myślałem, że El Primo wygra. No, ale kurde. Ale Robert. Roberta to ja znam. On ma Piperkę, kurde. Robert, to, to ja nie wiedziałem, że ty, kurde, zgarnąłeś Piperkę. I tego. To ty, ty ja pamiętam jeszcze, to jeszcze mnie nawet nie miałem cztery, czterystu tych i Robert to miał jednego epika, chyba Pam. A teraz to ma takie prosy, że nawet nie by było takie złosy. Z, złosy?
What? Dobra. Um, poczekajcie, zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Wiem, że was trochę denerwuje to, że, że na, na prawie każdym odcinku pierwsze, co wam się wyświetla, to właśnie ładowanie. No wiem, to coś tam mnie wkurza. I dzisiaj, i dzisiaj sprawdzałem te moje dwa pierwsze odcinki. No i właśnie tak miałem. W ogóle, kiedy ja to nagrywam, to są jeszcze to, to dwa, to, to jeszcze, to mam tylko na kanale dwa odcinki. A, słuchajcie, żeby, żeby zostać słynnym Brawl Stars youtuberem, oczywiście, jak chcecie, mogę nagrywać też inne gry, ale tego, to co teraz powiedziałem, pewnie się dowiedzie kiedy indziej, nie dzisiaj, co, bo dzisiaj nie wrzucam tego filmu, tylko trzeci film. I zobaczę, co tam było takiego ciekawego. Ej, to był taki odcinek e, tego, że Skarmal w SpongeBobie e, tam mówił, tam był taki, tam był, tam założył własny program i był Pogaduchy ze Skarmalem. To ten odcinek nazwę Pogaduchy z Wiktorem i super akcje. No nie ma tu jakiejś super mega akcji. Choć może? No kurde, ona ma ulta, ona ma ulta, wiej! Wiej, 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 wiej. Ona to przestrzeli przecież. Co ja robię? O, ja zrobiłem, ona miała przecież ulta. Dobra, ale mam chociaż trzecie miejsce, taki plus. Chyba, chyba Colt wygra. No właśnie, powiedzcie, kto wygra, Colt czy Jessie? To co ja gadam, Shelly. No. I te, teraz tak mówicie w tych pierwszych odcinkach, że a co tam tam mówiłeś, to, ale wtedy nie byłem doinformowany, jak się te wszystkie postacie nazywają i tak dalej. No. Przykład wiem, że to jest Bull, to jest Brock, to jest Rosa, to jest Colt, to jest Poco, Poco, <laughs> Rico, Nita, Shelly, Jessie, Daryl. No. Musimy, musimy już kończyć, więc pa pa!